Odpowiada za kwestie cyberbezpieczeństwa, jest faktycznie w bezpośrednim kontakcie również z dużymi platformami społecznościowymi, tak aby możliwie szybko reagować na działania dezinformacyjne, które tam się pojawiają. Natomiast pamiętajmy jedną rzecz, że część z tych działań dezinformacyjnych niestety ma bardzo dobre, dobre podglebie, w tym sensie, że raz prowadzona treść jest później dystrybuowana nie zawsze przez kanały, które mają charakter, um, że są nieprawdziwymi kontami, tylko że ludzie podatni na dezinformację sami później ją dalej um, podają, po, po prostu podają ją dalej. I to jest najbardziej niebezpieczne działanie i przed takim działaniem przestrzegamy, ale tak jak mówię, tutaj podejmujemy wszelkie, podejmujemy się wszelkich sposobów, aby tego typu działania zablokować, a widzimy je z dużą intensywnością, tak jak wspomniałem na początku.
Jeżeli chodzi o te przypadki, o które pan pyta, panie redaktorze, są to przypadki incydentalne i one, jeżeli występują, to procedowane są zgodnie z procedurą w sytuacji, w której ktoś, kto ucieka przed wojną, jest wtedy ta procedura, która dotyczy uchodźców wojennych. Ale tak jak powiedziałem, to są incydenty.
Dziękuję Szanowni Państwo za udział w konferencji. Na tym kończymy.
To była konferencja prasowa rzecznika rządu Piotra Müllera, wiceministra spraw wewnętrznych i administracji Pawła Szefernakera oraz wiceministra spraw zagranicznych Marcina Przydacza na temat rosyjskiej inwazji na Ukrainę. A najnowsze informacje w tej sprawie na bieżąco przez całą dobę mogą śledzić widzowie T V P Info na naszej antenie. Witamy także widzów telewizyjnej Jedynki w wydaniu specjalnym poświęconym napaści Rosji na Ukrainę. Od dwóch dni.
Sponsorem programu jest Mlekowita, producent masła polskiego.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Baikadent na stany zapalne jamy ustnej i dziąseł.
Sponsorem programu jest Oleofarm, producent preparatów Destresan Max na uspokojenie i Destresan Noc z melatoniną na wsparcie zasypiania.
Jak w porach roku Vivaldiego.
Zmienia się świat.